Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, chciałem, przyjechałem teraz pod Rock Your Smile, pod miejsce, gdzie nakładałem aparat ortodontyczny i myślałem sobie, że nagram ten fragment i sobie wrzucę go do vloga. I przecież sobie pomyślałem, że muszę to nagrać na początku, gdyż, uwaga, uwaga, po dwóch i pół roku przyjeżdżam do Rock Your Smile i myślę, oby się nic nie zmieniło, bo bardzo długo nie byłem na wizycie, przez wakacje, przez Azja Express, przez jakieś tam wyjazdy, bardzo długo mnie nie było ogólnie i boję się, że będzie jakiś przypał, ale jeśli nie będzie żadnego przypału, to właśnie to jest ostatni kadr, gdzie widzicie mnie w aparacie, ponieważ nadszedł czas, że go zdejmuję. Górny na razie, w sensie dolny też zaraz będzie, ale, ale jeszcze nie. Zdejmuję górny aparat, boję się, nienawidzę tego, gdyż zawsze jak ktoś zdjął aparat z mojego towarzystwa, zawsze wyglądał na początku beznadziejnie, przynajmniej w oczach, wiecie, trzeba się przyzwyczaić i wszystko. Wiem, że będę wyglądał beznadziejnie, wiem, że teraz idąc tam i wracając do was, będę się wstydził nagrać kolejnego fragmentu, no ale muszę to przełamać. E, później będzie wszystko o ząbkach. Ostatnio ktoś mi pisał, żebym powiedział, jak tam progres, żebym nagrał taki odcinek. No takiego odcinka nie będę nagrywał, bo kogo to obchodzi. Niektóre jednostki wiadomo, ale ogólnie nie jest to dla mas. E, no to co, widzowie, po pierwsze witam w nowym vlogu. Po drugie, teraz zakrywam aparat i już odkrywam bez aparatu. Widzimy się niedługo. Tada! Jestem! Ja pierdzielę, jak się czuję. Po pierwsze, jakie moje emocje, jakie moje odczucia. Odczucia są takie, że mam tak gładkie zęby, że jak dotykam, to czuję, jakby były z jakiejś porcelany. Pani jak od razu mi zdjęła, szła z lustereczkiem i chciała pokazać. Proszę pana, niech pan zobaczy. Ja mówię, nie, nie chcę patrzeć, dopiero nagrywam film, aparat mam w samochodzie, więc razem naprawdę, bez ściemy, naprawdę bez żadnej ściemy jeszcze nie widziałem siebie bez aparatu. Dobra. Na razie tak jakbym do was normalnie gadał, to byście pewnie nie zauważyli, prawda? Hej widzowie, no i... <laughs> O kurde, chyba zobaczyłem. Dobra. Opowiedzcie mi jakiś żart, nie? Na przykład... No coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I ja teraz. <laughs> Dobre, kurde. <laughs> A ja... Ej, kurde. Ej, ładnie. Tak mi się wydaje. Ja nie jestem, ja jestem estetą, nie lubię... Czemu ostrość mi traci? <laughs> No jesteście niesamowici, wy te żarty opowiadacie, może szerzej trochę zrobię. <laughs> <laughs> Dobre, dobre. Naprawdę dobry humor macie. Jestem mega zadowolony. Trochę mi było szkoda, trochę mi było przykro, jak, jak zdejmowałem ten aparat, bo bardzo się do niego przyzwyczaiłem i bardzo dużo osób mi mówiło, że, że nie chce ściągać aparatu, że jak miałem, jak mieliście aparaty, to po prostu żal wam się było z nimi rozstawać i ja to rozumiałem, ale jednak jak mówiłem zawsze, że każdy mi się nie podobał po aparacie, to ja się chyba sobie podobam. Aż tak kurde narcystyczny jestem. <laughs> Dobra, ja się cieszę, bardzo się cieszę. Jest! Zdjąłem! Dwa i pół roku. Dwa i pół roku, czy to może troszeczkę nawet więcej. Zdjęty aparat.
Co masz?
Jesteś?
Jestem.
<laughs>
<laughs> A co tam z tyłu się dzieje?
Nic.
Myślałem, że coś jest.
<laughs> Nie, się uśmiecham się do ciebie ładnie.
To jakiś prank czy coś, nie? <laughs> A ja też.
<laughs>
Ja już się śmiałem, jak tu podjeżdżałeś pode mnie. <laughs> Może jakiś challenge, żeby się śmiać cały czas? <laughs> No dobra. Jedź, bo stoisz na środku drogi. <laughs> A kurwa, nie masz tego nie ma aparatu na zęby, a ja nie strzeliłem się, stary. Ej, ładnie, bardzo ładnie.
Ładnie, nie? Tak teraz to się szczerze, nie? Ale tak normalnie.
<laughs> W ogóle nie strzeliłem.
Mam coś w zębach? No czy nie? Nie, nie?
Nie masz, nie masz, nie masz.
Dobra. Wyszliśmy z... <laughs> Kurde, no mam, czuję. No czy nie?
Zobacz jeszcze raz.
Nie masz. Teraz ja mam.
Aparat zdjąłem.
<laughs> Kurwa, czego... <laughs> Ale chciałem coś powiedzieć o aparacie w ogóle, nie? Ale... Po prostu ty miałeś tak aparat zrobiony, że go w ogóle nie było widać, nie?
A to też prawda, tak.
Już długi czas. Ja tak nie widziałem, już po prostu wyparłem z umysłu dawno, że ty masz aparat, że go nie masz tego aparatu, nie?
No. Tak, ale to prawda, to prawda. To prawda. Ja też dzisiaj...
Ale widać, teraz bielsze, bielsze ząbki, fajne.
Ja nawet, ja nawet jak tak sobie patrz, dzisiaj patrzyłem normalnie taka mina, to ja mi tak zęby wychodziły, nawet jak miałem aparat. Że, że nie było widać, nie?
I co teraz? Licówki? Czy nie zdradzasz?
Nie wiem, zobaczymy.
Licówki.
Wstałem rano, ranusieńko, ubrałem się bialusieńko, usłyszałem głos ptaszyny, że mojego wnuczka urodziny. Tak zawsze dziadek budził mnie rano, jak miałem urodziny. Witam się z wami, dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, dzisiaj są moje urodziny. Zastanawiacie się na pewno, co on pier... Przecież były pierwszego stycznia, spędzałeś je na Dominikanie. Tak, z całą rodzinką, tak. Ale z kim nie spędzałem swoich urodzin? Z przyjaciółmi. I co robię dzisiaj? Spędzam je właśnie z przyjaciółmi. Bardzo się z tego cieszę. Ja teraz jadę po moją mamę, która przyjeżdża do Warszawy z Nikolą e, i tyle, i tyle. Na pewno nie będzie dużo kadrów z, z całych urodzin, ponieważ wiadomo, widoki nieministerialne nie pozwalają, nie pozwalałyby na YouTubie, żeby to pokazywać, no ale po co? Prywata też jest w cenie, moja prywata. E, I co? Urodziny dla przyjaciół, moje trzydzieste urodziny, dzisiaj czas start. Jadę po mamę na dworzec, zaczynamy ten film za trzy, dwa, jeden.
Pokój jak zwykle przygotowany. To znowu będzie chwalenie mojej żony. Tutaj jakieś prezenciki, tutaj oczywiście ładnie, nie patrzcie na tą bluzę, ja już zabieram. Tutaj też daliście mi radę, żeby książki do przodu przestawić. Ja ich nie przestawiałem, ale Angelika przestawiła, więc nie wiem, albo sama wpadła na ten pomysł, albo, e, albo przeczytała. Także wszystko jest już gotowe na dzisiaj. Vlog tak samo, już go pewnie widzieliście, na pewno go widzieliście, ale już zmontowany. Wszystko robię do tej czternastej, piętnastej, za chwilę mam robione zdjęcia, żeby już o szesnastej, bo wtedy zaczynają się moje urodziny, nie robić nic, tylko świętować. A w międzyczasie trzeba oczywiście wypełnić swoją codzienną rutynę, czyli wziąć buteleczkę od Primabiotic, buteleczkę kolagenu. Ja jak Angelika zaczęła go stosować, ja czasami piłem, czasami nie, czasami zapominałem, ale ostatnio, jak widzicie, bo to opakowanie jest tylko moje. Angelika nie ma do niego dostępu, ono jest tylko moje. I jak moja kuracja idzie, jak widzicie, bardzo dobrze. Ile zostało w całym opakowaniu? Jest trzydzieści buteleczek kolagenu. Zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dwanaście. Biorę w tym momencie jeden i zostało mi jedenaście buteleczek. Buteleczka prezentuje się tak, smak e, brzoskwiniowy. W smaku, już, już nie mówiąc o właściwościach, ale sam smak jest naprawdę wyborny, e, wybitny. E, bardzo lubię. No i co? Wasze zdrówko. Także wasze zdróweczko. Pyk. Naprawdę, jak coś ma tyle dobrych właściwości i przy tym jest bardzo dobre, no to już wygrywamy wszystko. Przed tym nagraniem porozmawiałem też z Angeliką i spytałem ją, jak ona widzi, jakie widzi e, poprawy w swoim organizmie, w tym wszystkim i jakie ja widzę. Co Angelika widziała, czego ja nie widziałem i ja nigdy nie miałem problemu z wypadaniem włosów, więc e, ja tego nie widzę, nie widzę tego postępu ze względu na to, że mi nigdy nie wypadały, ale Angelika faktycznie powiedziała, że, że włosy jej nie wypadają. Jeśli ktoś ma z tym problem, to mega sprawa. Ja zabiegu na twarz żadnego nie robiłem od mojego kawalerskiego od Miami, a ta skóra naprawdę stała się taka, nie wiem jak to powiedzieć, sprężysta? Bardziej sprężysta, bardziej naciągnięta. Jako że jestem szczęśliwym posiadaczem e, trzydziestu lat, to dla mnie mm, naprawdę to już jest e, mega ważna sprawa. Kolejna ważna rzecz to po treningu szybciej się regeneruję. To jest naprawdę bardzo widoczne. Odczuwam dużo mniejsze zmęczenie, przez co częściej i mocniej chce mi się trenować. Angelice lekarz powiedział, że warto zażywać kolagen na boleriozę, bo w stanie boleriozy, znaczy nie, inaczej, nie stricte na boleriozę, żeby nie było, tylko przy boleriozie bolą stawy, na przykład łokcie. I kolagen naprawdę w tym pomaga. Moi dziadkowie dostali zaopatrzenie i biorą codziennie, sprawdzam, sprawdzam ich naprawdę co jakiś czas, czy biorą, czy piją e, kolagen, piją. Nie będę nic mówił, ale już niedługo Dzień Kobiet. Myślę, że to jest fajny, fajny pomysł na prezent, także jeśli macie ochotę, to oczywiście ja polecam serdecznie.
Jak zwykle, żeby nie było, Angelika ma dla Was zawsze kod zniżkowy i ja również Luka dziesięć. Link macie w opisie, daję Wam minus dziesięć procent zniżki. A sprawdziłem dla pewności jeszcze na stronie i tak jak daję Wam kod zniżkowy, to nie wszystko. Jest tam też dodatkowo promocja, że przy zakupie dwóch opakowań kupicie je za stówę taniej. Promocja łączy się z moim kodem, także macie duże kombo, link w opisie, miłych zakupów. Jakie słońce jest w mojej urodziny. Jedziemy po e, moją mamę i ja, nie bójcie się, nie bójcie się, nie będzie odcinków, że każdemu pokazuję, że nie mam aparatu, ale jestem też ciekawy, bo moja, bo jeszcze jak to, jak to nagrywam w tym momencie tego vloga, to jeszcze nie wyszedł vlog ze zdjęciem aparatu, więc moja mama o tym nie wie, więc zaraz się do niej pouśmiecham, jak tu wsiądzie, <laughs> hahaha, mamo, co tam u ciebie? I zobaczymy, czy moja mama jest bardziej spostrzegawcza niż e, moi przyjaciele. Myślę, że tak. Masz coś zęba? Nie.
Ja?
Ja. Nie?
Nie, pokaż. Nie.
No?
A ty masz te? Aparatu nie masz! Jezu, czekaj! Ale jak...
Ale ty pierwsza spojrzałaś, nie?
A pokaż ty. Ale jakie różniutkie ja. Pokaż.
<laughs>
Ale ładne, no. Super.
Ładne?
Teraz się może śmiać.
Nie, ja się akurat śmieję cały czas. Ja w aparacie uwielbiałem się zresztą.
Nie, to się... No.
E, jesteś rekordzistką, nie? Bo Michael w ogóle nie szczaił chyba po pięciu minutach, Adrian w ogóle by nie szczaił, gdybym mu nie powiedział.
To ja teraz dla Nikoli będę też...
No, a wiesz, a wiesz jak w aparacie jest fajnie nosić? Ja się uwielbiałem w aparacie, to nie, to, to nie była moja kara, ja się cieszyłem, lubiłem chodzić w aparacie, naprawdę.
No ja nie wiem, jak Nikola, wiesz... Tak? A jedzenie nie wchodziło w taką, w ten?
Trochę, ale też nie, to nie jest jakieś ten.
Kawkę mi zrobisz, dobra?
Jest, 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 mama.
Ale ja będę się poprawiać. Cześć, kochanie.
Nie, nie ciopnęłaś mi błyszczka.
Podobno wyszło na to, że Nikola też ma taki outfit i wszyscy macie taki sam.
No to dobrze.
No. Znaczy ten czarny.
A moja teściowa przeżywa, że ja będę przeżywała. Ja nie przeżywam.
Nie, nie, ale to wiesz, że za małe spodnie? Także nic nie jem.
Ale się wciśniesz.
Może się wcisnę, no.
Proszę Państwa, nigdy tak nie robię, ale tym razem zaprezentuję Wam całą moją rodzinę, stylizację, ponieważ uważam, no może nie ja, bo ja co ja więcej, tak, to, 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 to co zawsze praktycznie, ale co moja rodzina dzisiaj ze stylizacjami, z wyglądem, to już naprawdę przesadziła. Widać, że, że te urodziny są dla nich bardzo ważne. Pierwsza ukaże się Wam moja żona, Angelika, lat dwadzieścia sześć, Angelika Trochonowicz.
Słuchaj. To jest twój... Widzisz, ca cała rodzina ubrała się jak na pogrzeb, jak na pożegnanie dwudziestolatka.
Tu, tu, tu. A, dobra.
A na ym, przywitanie porządnego, poważnego trzydziestolatka.
Mhm. Dobrze, proszę bardzo. No, słuchajcie, no powiedzcie szczerze.
A jak będzie... O, tak zrobię.
<laughs> Oczywiście, że jest, dobra.
Czekaj.
A, buty jeszcze.
I do tego... Mama, nie wiem, gdzie mój telefon. Buty z Zarki.
Ja wsadziłam
Tak, bardzo próżny to jest vlog urodzinowy, wybaczcie. E, kolejną kandydatką jest e, moja mama. E, prawie dwudziestosześcioletnia również. Zapraszam, brawo. No, słuchajcie, no.
dwudziestosześcioletni.
No, jedna lepsza od drugiej, nie wiadomo, nie prawda?
Halo?
Nie wiadomo, tak.
Wcale się nie umawiałyśmy z Angeliką.
A właśnie, wy, wy jesteście tak samo ubrane. Pach, pach, pach. No, świetnie, dla mnie tak samo.
Podobnie, nie tak samo.
I ja taki skromny w marynarce, porządny człowiek, widzicie?
Wszyscy marynarki.
Jak ja się wychowałem na takiego porządnego przy takich kobietach.
No nie wiem. Tak jak się teraz szykowałem, to postanowiłem sobie pójść na zakupy niedługo jakieś. Jakieś marynarki eleganckie.
Nie masz, nie?
Nie, nie mam ubrań jak trzydziestolatek.
No też tak myślę.
Trochę mam, trochę mam, bo koszula oczywiście fajna, marynareczki kilka mam, ale mało, za mało.
To jest, kosz, to jest set z poprawin.
Nie, nie, set, tylko marynarka jest poprawnie.
I koszula też.
No. Ale spodnie są inne. I to jest najważniejsze, ale tak, postanowienie, e, trzeba pójść na zakupy. E, miałem tego nie nagrywać, ale tak sobie myślę, że dopiero sobie uświadomiłem, ile osób będzie. Zobaczcie, jaki ten stolik jest długi. Wszystko żona. Wszystko żona wymyśliła. Prawda, żono? Wszystko żona wymyśliła. I to nie pięknie, ale to nie jest tylko właśnie to, co pokazałem, tylko jeszcze tutaj, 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 tutaj.
Ładnie? I tam jeszcze.
Teraz sobie uświadomiłem, jak dużo osób jest. Naprawdę.
Idziemy śpiewać.
Nadszedł ten moment. Teraz niech się wszyscy zbiorą. Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Czekajcie, stop!
Luka!
Rozweselające są bardzo dobre.
O, tak jest. Nie, <laughs> nie miałeś tego jeszcze.
Co wy gadacie?
Dla dużego dziecka.
To jest, to jest film pornograficzny.
No przecież dlatego się cieszę, no co ty.
Nie!
Dziękuję. Ja pier... No nie da się lepiej, no w ogóle. Jednocześnie możemy się już pożegnać z moją żoną, bo najprawdopodobniej będzie rozwód. Dziękuję bardzo.
Brawo!
Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia, siema. Nara.